Proszę Państwa, my również w tym roku dość długo debatowaliśmy nad tym budżetem. Nie jest tak, proszę Państwa, że to są tylko i wyłącznie nasze pomysły. My również, tak jak pan burmistrz powiedział, ponieważ na wszystkim się nie znamy, to spotykaliśmy się i rozmawialiśmy z wieloma ekspertami, między innymi też na temat tego programu związanego z identyfikacją osób chorych na raka. Wiele tematów, proszę Państwa, rozważaliśmy i omówiliśmy. I być może teraz, jeżeli Państwo posłuchacie wnioski, będą to wnioski Klubu Radnych Platformy Obywatelskiej. Będą to wnioski, proszę Państwa, pana Kucińskiego, Nosala, Litwina, Walczaka. Jeżeli Państwo będziecie tak się zachowywać, to przestanę, proszę Państwa, czytać.
Proszę Państwa, proszę o spokój, bo jak pan burmistrz odwołuje się wielokrotnie do statutu, ja również się odwołam. W statucie jest punkt mówiący o tym, że publiczność nie powinna przeszkadzać w obradach. Przysłuchuję się tym obradom. Jeśli Państwo macie uwagi...
Chyba my jesteśmy ważniejsi jak wy.
Proszę Państwa, trwa sesja budżetowa, wielokrotnie trwały komisje dotyczące tego budżetu. To jest roboczy czas.
Tak jest.
Po raz ostatni proszę o spokój. Oddaję głos panu Stanisławowi.
Ale może ja, proszę Państwa, powiem Państwu coś innego niż powiedział burmistrz. No i proszę sobie posłuchać. Drodzy Państwo, zwróciliśmy się za pośrednictwem naszego przewodniczącego do pana burmistrza o to, aby te prace nad budżetem były jeszcze dokładniejsze takim pismem, w którym poprosiliśmy o udostępnienie wielu materiałów. Nie wszystkie dostaliśmy, dlatego też można powiedzieć, że w pewnym sensie niektóre nasze posunięcia są rzeczywiście posunięciami troszkę po omacku. Jednakże ja nie będę teraz wszystkich naszych wniosków motywował. Odczytam, jak już mówiłem, są to wnioski Klubu Radnych Platformy Obywatelskiej, Klubu Radnych Razem dla Gminy, radnego Welca, radnego Szczotki, Niczyporuk, Piwowarskiej, Golca, Goszczyckiego oraz wnioski radnego Jerzego Wojciechowskiego.
Przepraszam Państwa, jesteśmy na wiecu czy na roboczej sesji?
Nie wiadomo, okaże się.
Dziękuję.
Może dać im się wygadać, niech ktoś wyjdzie z publiczności i może dać głos.
Przypomnę, że tak jak pan burmistrz powiedział, również uważamy, że jednym zapisem i tym wszystkim, co się znajduje w projekcie budżetu, nie da się zadowolić wszystkich, bo budżet zawiera się odpowiednią kwotą.
Oni się nie ten, wiesz. Wiem, ale trzeba ich wyłuskać.
Jest to plan, który, tak jak mówił burmistrz i z tym się zgadzamy, podlega modyfikacji i my w ciągu roku niejednokrotnie to rzeczywiście czynimy. Na ten początek tego roku budżetowego pierwszy nasz wniosek, proszę Państwa, dotyczy takiegoż to faktu. Chcielibyśmy i wnioskujemy o to, aby zmniejszyć na zadaniu Bogatyńskie Dni Węgla i Energetyki Karbonalie
I energii, panie radny.
Energii kwotę 200 tysięcy złotych i przeznaczyć to na dofinansowanie rezonansu magnetycznego dla szpitala w Zgorzelcu. Pierwszy wniosek, proszę Państwa. Kolejny wniosek to chcemy, proszę Państwa, ograniczyć współpracę przygraniczną o kwotę 150 tysięcy oraz ograniczyć kwotę programu populacyjnego identyfikacji osób z predyspozycją do rozwoju chorób nowotworowych o 200 tysięcy i przeznaczyć wyżej wymienione kwoty, razem to jest 400 tysięcy, i przeznaczyć to na zakup sprzętu dla naszego bogatyńskiego szpitala. Powiem tutaj, że to, co powiedział pan burmistrz, zdajemy sobie sprawę z wagi tego programu, ale jednocześnie uważamy, że należy się nad tym jeszcze zastanowić, proszę Państwa, czy pozwolić realizować ten program komuś ze Szczecina, czy też może pozwolić, aby te pieniądze, które gmina by wygospodarowała, pozostały na naszym lokalnym terenie, czyli w Zgorzelcu, gdzie pojawi się ten rezonans, z którego, tak jak mówił też pan burmistrz, będą na pewno korzystać mieszkańcy naszej gminy i Bogatyni, i przeznaczyć również część środków dla naszego szpitala, aby to te dwie jednostki wykorzystywały to, co gmina chce zainwestować na ten program. Kolejny wniosek to, proszę Państwa, zmniejszenie z dopłat do wody i odprowadzania ścieków w gospodarstwach domowych kwoty 400 tysięcy oraz zmniejszenie środków na pokrycie strat w GZMK również o 400 tysięcy i dofinansowanie w kwocie 800 tysięcy oświaty.